Witamy wszystkich słuchaczy Radia Fraszka, pełni pozytywnej energii i gotowi, aby sprawić, żeby wasz poranek był pełny pozytywnych emocji. Tego możecie być pewni. Przed odbiornikami Kuba Maj.
Radek Glazer. Poprowadzimy dla was audycję, która podejrzewam nieraz jeszcze nas samych zaskoczy. Będziemy poruszać tematy ciekawe, śmieszne, smutne, a czasem nawet i poważne.
Radek, spokojnie, my tutaj jesteśmy od spakowania was w pozytywny nastrój. O kurde, sorry, spakowania.
Widzę, Kuba, że gra słowem nie jest ci obca. Może na początek powiemy parę słów o sobie. Studiujemy politologię tu na naszym pięknym uniwersytecie, dosłownie parę, parę, parę kroków od naszego studia.
Nasz uniwersytet jest najpiękniejszy na świecie i nic temu nie zaprzeczy.
Zapewne Kuba zaczyna dopiero swoją przygodę z radiem, ale chyba mu już się podoba, prawda?
No jasne, że mi się podoba, czuję się tutaj jak w niebie.
<laughs> Ja już kiedyś miałem okazję amatorsko pojawić się w radiu. Przy okazji pozdrawiam Zespół Szkół Ekonomicznych w Skarżysku Kamiennej.
Pozdrawiamy.
Taka mała prywata na początek. Ponieważ tym utworem zarówno zacząłem swoją przygodę z radiem, jak i ją zakończyłem, stwierdzam, że to będzie dobre nagranie na sam początek. Kuba, mam nadzieję, że wybaczy mi taki kawałek trochę prywaty.
Jasne, że ci wybaczę, tylko to nagranie, żeby było chociaż dobre.
Dobra, no to przesłuchamy, a później mi powiesz, czy ci się podobało.
Spoko.
Na sam początek Supermode Tell Me Why, świat na spak. No i jak, Kuba? Chyba ci się podobało, nie było chyba aż tak źle. Obiecywałem, że nie będę śpiewał.
Samo nagranie było dobrze, bardzo dobrze, Radek, że nie śpiewałeś, bo pewnie ja, jak i ty nie mamy do tego dobrych odpowiednich tembrów głosu.
A to wiesz, to się jeszcze okaże w tej audycji może.
Chociaż później na kolejnych audycjach nie będzie to wykluczone, że spróbujemy zaśpiewać coś dla was, drodzy słuchacze.
Tak, zwłaszcza jeżeli w piątek będziemy stawać między 10 a 11.
Piątek to jest ostatni dzień przed weekendem. Najpiękniejsze chwile dopiero przed nami i najpiękniejsze chwile z nami. Powiedz mi, kto twojej szkoły, technikum był patronem? Tak z ciekawości spytam.
Kopernik.
Aha, dobra. Ty jesteś Kopernikiem, ja natomiast jestem od Sienkiewicza, oczywiście Henryka. Moja znajomość radia do tej pory polegała na perfekcyjnym rozeznaniu fal radiowych stacji w naszym mieście Kielce, pięknym mieście CK, pięknym mieście Scyzoryka. Teraz poznaję kuchnię, myślę, że jest dobra.
Bardzo się cieszę. Jeżeli byście chcieli dowiedzieć się, co na falach radiowych jest, no to proszę walić do Kuby, do nas na maila światnawspak@poczta.fm.
Zapraszamy jak najwięcej słuchaczy. Mamy nadzieję, że nasze propozycje będą dla was niezwykle interesujące. Jak myślisz, ostatnio słyszałem taką historię, że Steven Tyler w Moskwie śpiewał z chłopakiem w mecze. Czy to prawda?
Ten od Aerosmith? Tak, to prawda.
Tak, tak.
Grał również na butelkach. Nie wiem, czy widziałeś taki filmik na YouTubie na ulicy.
Nie, chyba nie widziałem, bo tylko kojarzę tą akcję Stevena Tylera w Moskwie.
Podobna akcja, trochę jak do tej, którą zrobił Cristiano Ronaldo, przebrany za bezdomnego na ulicach Paryża.
Czyżby Paryża? A może chodzi o Madryt, Radku? Chyba że wiesz jakieś
No chyba się zakręciłem, przecież Cristiano Ronaldo to Real Madryt.
Chyba że po godzinach pracujesz jako agent Cristiano Ronaldo i może wiesz coś o jego transferze do Paris Saint-Germain.
No nie, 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 nie. Nie, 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 nie pracuję jako.
Ale dobrze, wracajmy do Stevena Tylera.
Tak, wracając do Stevena Tylera, przy okazji zagramy teraz właśnie grupę Aerosmith i ich utwór pod tytułem Crazy. Aerosmith u nas na antenie radio.
Zapraszamy. Kochani, to co teraz się wydarzy, to będzie stały element naszego programu, czyli chodzi nam o kalendarium, gdzie dowiecie się wszystkich wspaniałych tajemnic muzycznych, na przykład kim był Bob Dylan, gdy był młodym chłopcem, ale i wiele innych informacji.
Wyprzedzając swoją dociekliwość Kuba, wydaje mi się, że po prostu był chłopcem. No, kim mógł być?
Myślę, że wtedy był chłopcem, a teraz jest mężczyzną.
No może tak, może na pewno właściwie, na pewno, bo Bob Dylan już jest bardzo dojrzałym mężczyzną.
Myślę, że już teraz nie czeka, żeby słuchacze nie byli w takiej niecierpliwości. Od razu zdradźmy kilka tajemnic.
Okej, przechodzimy do konkretu. Najlepiej przechodzimy do konkretu, nie będziemy zawracać im głowy, zwłaszcza rano. Zaczynamy nasze kalendarium w takim układzie na ten tydzień. Gdyby żył, 9 października skończyłby 75 lat. Jeden z filarów legendarnej grupy The Beatles, John Lennon. Po prostu nie mogliśmy nie zagrać Imagine na antenie Radia Fraszka.
Będzie wzruszenie. Dzięki Johnowi Lennonowi poznałem, jak piękna może być muzyka. Tak się troszeczkę za bardzo chyba wzruszyłem nawet słuchając Imagine. Ale wracając do konkretu.
No tak, bo to bardzo, bardzo, bardzo chwytający za serducho kawałek.
I to już jak nie grał z Beatlesami, był już jako solo wokalista, sam śpiewał to The Imagine. Z Yoko Ono chyba współpracował, z tego co ja przypominam sobie te stare czasy.
Tak, no już wtedy tworzyli małżeństwo.
Tak, ale wracając do kalendarium. Człowiek, można powiedzieć, o którym nie bałbym się stwierdzić, że mógłbym wypić z nim
No, chyba herbatę, Kuba, o tej porze.
No wiadomo, że herbatę, nic innego oczywiście nie mam na myśli, za każde nawet największe błędy. 9 października kończy on 64 lata, a o kim mowa? Pewnie każdy z nas mniej więcej kojarzy, że ma myśli mam Ryszarda Rynkowskiego.
No zwłaszcza jak mówisz, wydawało mi się przynajmniej, że przebiło się wiele tytułów jego piosenek w twojej wypowiedzi, więc chyba słuchacze od razu się domyśleli.
No tak samo myślę, że wszyscy też lubimy brąz. 100 lat, panie Ryszardzie, i życzymy kolejnych świetnych tekstów i piosenek.
Tak jest, 100 lat, panie Ryszardzie, gramy właśnie Dziewczyny lubią brąz. Ryszard Rynkowski. No tak, słońca już trochę mniej niż w czasie letnim, ale dziewczyny cały czas lubią brąz, jak zaśpiewał przed chwilą Ryszard Rynkowski.
Po tym, jak zagraliśmy optymistyczne nagranie Ryszarda Rynkowskiego, Dziewczyny lubią brąz, teraz czas na coś z drugiej strony medalu, czyli bardziej takiego nastrojowego. Mam tu na myśli innego fantastycznego polskiego piosenkarza Marka Grechutę.
Tak, ponieważ także w piątek obchodzimy bardzo smutny dzień dla polskiej muzyki, ponieważ właśnie w piątek 9 października mija 9. rocznica śmierci Marka Grechuty.
Pamiętajmy, że Marek Grechuta żyje cały czas i w naszych sercach.
Piosenkarza i kompozytora, wykonawcy przebojów, takich jak Dni, których nie znamy, Będziesz moją panią, Niepewność, Korowód. Artysta miał zaledwie 61 lat.
Tak, niestety zmarł na raka i myślimy po prostu piosenka Marek Grechuta, Dni, których nie znamy. Mam nadzieję, Radku, że zaśpiewamy to na młynie niedługo.
No tak, no tak, bo przecież to oczywiście hymn Korony Kielce.
Zapraszamy. No i ostatnio po Marku Grechucie optymistyczny polski akcent Roberta Lewandowskiego, który ostatnio z Wolfsburgiem strzelił 5 goli w 9 minut.
Ale to chyba nie w ramach kalendarium, prawda?
No oczywiście nie w ramach kalendarium.
Chociaż w historii sportu na pewno się to zapisało.
W historii sportu zapisze się to na długie, długie wsze czasy. Mnie się jednak wydaje, jestem z tego wyczynu dumny. Tylko zastanawiam się, czy potrafił wypić 5 piw w 9 minut na Oktoberfest, który był niedawno w Monachium we wrześniu.
Raczej wątpię, po pierwsze, bo jest piłkarzem zawodowym. Po drugie, że później musiałby to odpracować i zrobić co najmniej przez 9 minut pompki albo na przykład brzuszki, bo wiadomo, od złotego trunku rośnie piwny brzuch.
Spokojnie, on ma od tego Anię Lewandowską, która myślę, że porządnie przygotuje.
A no tak, dietka.
Dietkę to on tam ma na pewno w najwyższej, w najdogodniejszej formie. Chociaż zastanawiam się, czy nie zmierzyć się z jego wyzwaniem i wypiję sobie z samego rana. Ja osobiście muszę przyznać, nie jestem fanatykiem kawy, ale jak wypiję 5 kaw w 9 minut, to ciekawe, jaki mój nastrój będzie. Zastanawiam mnie to.
Wydaje mi się, że lepszym pomysłem by było, jakbyś poszedł na przykład na Orlika i poćwiczył strzelanie na bramkę na przykład przez 9 minut.
Myślę, że tak, tylko czy mnie się teraz chce na Orlika chodzić? Mnie się... Może tak, może wybiorę się na Orlika i strzelę 5 bramek w 9 minut. Oczywiście musiałbym mieć do tego 5 piłek, żeby tyle zrobić.
No to byś musiał mieć jeszcze do tego przeciwną drużynę, no bo na pustą bramkę 5 bramek w 9 minut to chyba nie wyczyn.
Myślę, że w tym byłby problem, jakby była jakaś drużyna przeciwna, wtedy moja strzelecka niemoc byłaby jeszcze bardziej wyraźna. <laughs> Więc wolę na razie, troszkę innych rozmiarach się zmierzyć i wypiję 5 kaw w 9 minut i wtedy też poczuję się jak ktoś niesamowity.
Aha. Jak ci serducho nie pęknie, no to powodzenia.
A no podobno trzeba wypić 72 kawy, żeby doszło do takiego wstrząsu w organizmie. Tak słyszałem ostatnio <laughs> w ciekawostkach.
No to wydaje mi się, że dobrze by było teraz już nie zanudzać słuchaczy naszą gadką i najlepiej by było teraz chyba zagrać coś muzycznego.
Myślę, że tak. Tylko co zagrajmy?
A ja mam tutaj przygotowany akurat bardzo fajny kawałek, grupa Republika, na pewno każdy kojarzy, polski zespół.
O, widzę, że konkretne motywy.
Konkretnie,
Konkretnie, konkretnie.
a konkretny kawałek Biała Flaga. Proszę bardzo, u nas teraz w Radiu Fraszka.
Oczywiście nie poddajemy się.
Ale co, z tą kawą?
<laughs> Białą flagą. Biała flaga nazwa.
A teraz temat, który dotyka najbardziej studentów w ostatnim czasie, czyli coś, co każdy student na pewno przeżył na własnej skórze, kolejki do dziekanatu.
O matko, to teraz z tym musimy wspominać, no ale tak, no. Wszystkie składania tych papierów to chyba zajmuje, nie wiem, ze 3 lata, tak mi się wydaje.
Ja przerobiłem ostatnio to na swojej skórze, czekałem do dziekanatu, zgadnij Kuba ile?
3 godziny?
3 godziny, 3,5. Dokładnie 3,5.
O matko kochana, widzę, że kolejka jest większa niż do komunii w kościele. No. Ale dobra, dobra, rozumiem.
No tak, teraz to pojechałeś po bandzie, jeżeli chodzi o o tą komunię w kościele.
Nie no, takie skojarzenie mi się po prostu wzięło.
No mnie się wydaje, że co najwyżej to po prostu czas oczekiwania na komunię w kościele jest trochę krótszy.
No chyba tak, no bo tam to wszystko się ogarnia w 10-15 minut, a jeśli ty mówisz, że 3 godziny czekałeś, no to chyba jak, no ja, no to jeszcze mi przychodzi przykład szpitala, no bo też się czeka po 3 godziny na rejestrację.
Trzask praski po sprawie. A no tak, a no tak.
<laughs> Więc to się wszystko zazębia.
Albo się stoi nie w tej kolejce, co trzeba.
Albo się stoi nie w tej kolejce, co trzeba, albo idzie się do kilku kolejek. To też wygląda w ten sposób. No cóż, takie są uroki października z reguły na uczelniach.
Października, w końców semestru, bo przypominam ci, jak się indeks składa, że jest też podobnie.
A nie, a początek semestru, koniec lutego, początek marca, mi się wydaje, że chyba też składania tych wszystkich dokumentacji, wszystkich ZUS-ów, wszystko, matko kochana.
No tak, no niestety, biurokracja i nic nie zrobisz. Co panie zrobisz? Nic nie zrobisz.
No panie, nic nie poradzimy, nie, no nie ma szans, nie ma po prostu wyjścia. Mnie się jednak wydaje, że trzeba się...
Co nie zmienia faktu, że serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca nasze kochane panie z dziekanatów.
Bardzo miłe i bardzo sympatyczne dla nas, które bardzo szanujemy.
Bo liczymy na to, że nas słuchają, mimo wszystko.
Myślę, że na pewno nas słuchają i na pewno cicho wspierają projekt Radia Fraszka.
<laughs> Jak wszyscy tutaj zebrani na naszym uniwersytecie.
Liczymy na to i zapraszamy jak najwięcej osób do słuchania naszej stacji i też naszej audycji przede wszystkim.
No przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim.
<laughs> Przede wszystkim. A teraz poleci na naszej antenie zespół. Zespół, Kuba, jaki zespół?
Nie wiem, zastanawiam się, jaki ten zespół może być, powiedz.
Grzegorz Markowski.
Grzegorz Markowski.
Tak.
O, i to jest konkret tak samo.
Dobrze, a Grzegorz Markowski to jaki zespół?
Perfekt.
Perfekt.
Oczywiście, że perfekt.
Perfekt, perfekt. Dostajesz piątkę do indeksu. Zespół Perfekt i kawałek pod tytułem Chcemy być sobą.
Dzięki. Chcemy być sobą. A kiedy mi tą piątkę dasz do indeksu?
A to nie wiem, to się zgłoś do wykładowcy najlepiej.
No ale to ty mi ją wystawiasz.
Dobrze, przyniesiesz indeks, to ci wpiszę.
<laughs> Dobra, teraz perfekt.
Nie ma sprawy. Nie ma sprawy, wpiszę ci profesor Glazer.
Perfekt, chcemy być sobą. Dobra, panie profesorze, perfekt, chcemy być sobą.
Proszę bardzo. Tak, to był Świat na Spak. Bardzo ciekawa audycja. Pierwsza pilotażowa. Mamy nadzieję, że się podobało, chociaż w miarę. <laughs>
Sądzę,
Z ciężkim bólem serca to mówisz. Początek jest, widzę, ciężki.
że jestem troszkę zdenerwowany na samym początku, wiadomo, ale myślę, że nie daliśmy plamy. Taką przynajmniej mamy nadzieję.
Wiesz, co mi się skojarzyło? Od razu mi się skojarzył taki program był kiedyś.
Ale plama?
A o, dokładnie.
Ale plama, nie pamiętam, kto go prowadził.
Dokładnie.
Niejaki Piasecki, czy mi się myli coś?
Piasecki, Rewiński. Też ich było dwóch.
A, Siara, no to pięknie, Siara, Siara, Siarzewski, Stefan Siara.
Tylko że tutaj jest pytanie w tym momencie, w naszym duecie, kto jest Siara?
To chcą, jak ja jestem, jak ty jesteś, załóżmy, ty jesteś Siara, a ja jestem Lipski.
No to już lecisz taką tematyką. Widzę, że skrzywienie twojej innej audycji, na którą też oczywiście serdecznie zapraszamy, My Films, gdzie Kuba opowiada o filmach. Już widać, od razu nawiązuje do filmów, tutaj insynuuje coś w związku z killerami, killerów dwóch i tak dalej.
Killerów dwóch, oczywiście Lipskiego zagra, jak każdy z nas tutaj doskonale wie, drogich widzów, drogich słuchaczy, Jan Englert i mnie się wydaje...
Dobra, Kuba, nie zabieraj tutaj czasu antenowego, bo to nie jest audycja, o której opowiadamy o filmach.
No dlaczego nie?
Twoje My
Dlaczego nie?
Films, przypominam, jest zawsze w poniedziałki między 10 a 11 bodajże.
Gdziekolwiek będzie okazja, tam będę mówił troszeczkę o MyFilmsie, ale oczywiście najważniejsza jest nasza audycja Świat na Wspak i myślę, że tutaj powinniśmy siedzieć w tym kręgu.
Jeszcze raz powiedz o filmach, a zawołam ochronę. Obiecuję.
No to nie wiem, czy to nie będzie konieczne. No wiesz, to nie jest zależne ode mnie. Może mi się wyrwać w każdym momencie.
To był Świat na Spak, jak zwykle.
<laughs> Nawet.
Zapraszamy za tydzień. Mamy nadzieję w tym samym składzie, bo ja już wołam po ochronę, żeby przyszli po Kubę.
No to wołaj, wołaj. Zaraz wam powiem o pewnym filmie.
Ochrona, proszę zabrać go. Ochrona, proszę zabrać go.
Zaraz powiem wam o kolejnym filmie. Nie, no dobra, spoko. <laughs> Było nam bardzo miło że mogliśmy z wami spędzić czas. Zapraszamy za tydzień. Mam nadzieję, że równie dobrej formie będziemy my i wy.
Tak, ja mam nadzieję, że w podobnej kondycji jak dzisiaj, zarówno merytorycznej, jak i fizycznej, i mam nadzieję, że w tym samym składzie. A byli z wami
Kuba Majlipski.
<laughs> i Radosław Siara Glazer. Dziękujemy, do usłyszenia za tydzień.
Zapraszamy! Do usłyszenia za tydzień.